Hej, Wirgliusz, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z serii Zagrajmy w Golden Sun. I wiem, że odcinków nie było przez długi czas, ale cóż, tak się akurat złożyło, a nie, a nie inaczej. Ale teraz dowiadujemy się, że kot-, kotwica, która zaginęła naszemu kapitanowi, kapitanowi, nie była tylko i wyłącznie dekoracją, a czymś o wiele, wiele cenniejszym. Ale właśnie mówiłeś, że odpływamy! Mówiłem to wtedy, gdy myślałem, że nadal mam kotwicę. Ponieważ mamy przesądnego kapitana, który wierzy w siłę drobiazgu. To nie jest dekoracja, to amulet szczęścia! I ten statek nie odpłynie, póki jej nie znajdziemy. Tak więc, moi drodzy, w czym problem? Mamy kilku wojowników do pomocy. Mhm. A może niepotrzebnie to wzięliśmy. <laughs> A hej, hej ty, co tu robisz? Słyszałeś, kapitana? Statek nigdzie nie odpłynie. A, A wybaczcie, wczoraj obejrzałem Ace Venturę i chyba troszeczkę mi się... I chyba troszeczkę mi się udzielił... E, udzieliło jego zachowanie. Ale już przestałem, nie ma. Tak, wybacz. I strasznie głośno jest. Ach, jak to dobrze, że te słuchawki mają pokrętło, inaczej musiałbym pauzować całe nagrywanie. Nie jestem w stanie ściszyć, e, ściszyć kom-, komputera, ściszyć dźwięków wydobywanych, wydobywających się z komputera bez e, wyłączenia nagrywania. Przynajmniej nie byłem w stanie, dopóki, dopóki nie kupiłem sobie tych słuchawek z pokrętełkiem. Nie lubię go używać, ponieważ te pokrętełka są pierwszym, co się w tych słuchawkach psuje. A od czego rzeczy się psują? Od używania ich. No ale skoro już mam, to mogę, mogę pokręcić w takiej ekstremalnej sytuacji, jaką jest właśnie ta sytuacja. I proszę cię, chcę porozmawiać z tym niebieskowłosym felkiem. O, jest. O, o nic innego chyba nie wypadałoby prosić kapitana w tej konkretnej chwili, nieprawdaż? Ale już za późno. Za późno na co? Wybaczcie, to jest, <laughs> to jest taki cytat, nie zrozumiecie go. Za długo czekałem. Wpadnę w tarapaty, jeśli nie pójdę sprzątać. Muszę się przyznać, że ukryłem to na miejscu na szczycie masztu. Coś tam... Aaaa! Tak więc, moi drodzy, ta zagadka wcale nie jest trudna do rozwikłania. Możemy sobie podziwiać te zielone beczki, które wiszą przy burtach naszego statku po coś. Zapewne tam wiszą, tylko nie jestem pewien po co. Możemy... Co powstrzyma? Ich? Okej. Jakiej rewolty? O co chodzi do licha?
Kto używa siły by... O kurczę, naprawdę musiałem wiele dialogów pominąć. Mniejsza z tym, moi drodzy. Naprawdę, jeżeli chcecie, możecie tutaj sobie pochodzić i porozmawiać ze wszystkimi tymi ludźmi. Kiedy ja grałem po raz pierwszy, zdecydowanie to robiłem, ponieważ uwielbiam takie rzeczy. Popatrzmy, popatrzmy na ten ocean, który nie jest wcale oceanem, na to morze, które nie jest morzem, na to jezioro, które jeziorem również nie jest! Na to oczko wodne. Tak. Ja jednak z racji tego, że nie chcę, aby te odcinki, <clears throat> odcinki trwały po czterdzieści minut i praktycznie nic się w nich nie znalazło, pokażę wam, że kotwica, amulet w kształcie kotwicy właściwie, znajduje się na bocianim gnieździe, czyli tam, gdzie, a, gdzie zostaliśmy skierowani przez tego jegomościa noszącego niebieską bandanę i od razu możemy zanieść ten amulet do jego prawowitego właściciela. Najpierw jednak zobaczmy, co w nim jest takiego niezwykłego. Drobiazg w kształcie kos-, e, tak, kostnicy. Mhm. Drobiazg w kształ-, w kształcie kos-, kotwicy. Jest to bardzo ważny przedmiot. B W P. V I A T. Very important thing i coś tam. Very important przedmiot. Proszę bardzo, V I P. Och, z całego szczęścia straciłem mój amulet i tak dalej. Teraz jednak możemy użyć opcji. Wiecie co? Jest to rzecz naprawdę drobna i zdawać by się mogła nieznacząca, ale mi się podoba bardzo to w tej grze, że musimy używać przedmiotów, które znaleźliśmy. Naprawdę mi się to podoba i nie w każdym konsolowym R P G u znajdziecie taką możliwość. Ba! Obecnie nie w każdym pecetowym R P G u znajdziecie taką możliwość. Niejednokrotnie będziemy po prostu musieli podejść do właściciela danego przedmiotu. Nie, skądże, znalazłem ją dla siebie, wypchaj się. Do właściciela danego przedmiotu, a on automatycznie zwróci nam uwagę na to, że posiadamy, jesteśmy w posiadaniu jego własności i nam ją odbierze. Wspiąłeś się na maszt, by spojrzeć z bocianiego gniazda i tam to znalazłeś? Och, nie mam pojęcia. Oczywiście troszeczkę tutaj naginamy fakty, ale nie, nie chcę, żeby tamten człowiek w niebieskiej bandamie wpadł w kłopoty. Co jeszcze nie? O, jasne, gwint! To rozniosę je na strzępy, jak tak bardzo chcie-, chcecie. Przyzwę... O, Sean, okej, ten się nazywa jak mu tam, a ten Sean. Przyzwę moc wielkiego młynka do lodu i zamrożę po prostu wielki pas wody stąd do Tolbi i sobie po nim przejdziemy. Co wy na to? Jestem w stanie to zrobić. Jestem w posiadaniu takiej mocy. Nie? Bawimy się ze statkiem? W porządku. Dlaczego by nie?
Czterej wojownicy, mój drogi. Wow! Widziałeś to? No, ta trójka właśnie wyszła z jego kieszeni! Nie do wiary. Jestem pod wrażeniem. Myślę, że możecie bronić nas naszego statku. Władacie w końcu technologią pozwalającą wam podróżować pomiędzy wymiarami. I wygląda to tak, jakbyście się wciskali do kieszeni tego jegomościa. Czy tak nie jest? Dokładnie tak jest. O, jestem pod takim wrażeniem, że właściwie już mianuję was głównymi dowodzącymi tutaj brygady żołnierskiej i tak dalej, i tak dalej. Co teraz? Teraz jesteśmy u władzy, mój drogi. A on potrzebuje kilku chętnych do wiosłowania. Na wszelki wypadek. Eee, przecież mamy całą brygadę wioślarzy. Mm, niestety. Ci pasażerowie należą do twojej grupy, więc może ich zapytasz. Eee, szalejuś się najadł. Nie wiem, nad czym one się tak rozwodzą. To jest pieruńsko nieprzygotowana załoga. O, <laughs> nie wypłyniemy, bo nie mamy wojowników. Proszę bardzo, to wojownicy. <laughs> Wioślarzy też nie mamy. Okej, czyli kapitan ma po prostu amulet i statek. Chcesz mi po... Nie, nie chcę ci nic mówić. Spadaj, płyńmy już. Hmm, muszę cię jakoś nazywać. Hmm, wyglądasz jak Izak. O, wypchaj się. <laughs> Ty kurczę. Słuchajcie, czas już ruszać. I użyliśmy właśnie znowu naszej niesamowitej umiejętności wpychania naszych kompanów do kieszeni. Nie wiemy, co może się stać, zanim dopłyniemy. Bądź gotowy na wszystko. Hej ho, przygodo, hej ho. I podoba mi się to. Rym taki mały. I mamy porozmawiać z kim? A tak, mamy dać wioślarzom znak, żeby już odpływali. Wioślarze, daję wam znak w postaci mojej twarzy. Nasz statek zastępczy nie przypłynął, a mimo to odpływamy. No, co z potworami morskimi? Trzeba było się nie zabierać, kiedy ci o nich mówiliśmy. Na pokładzie będę ja, Uranos i Sem. A ci władcy wymiarów kieszonkowych, o, dosłownie, zajmą się całą resztą stworów, które będą grasowały tutaj na dole. Izak i jego towarzysze widzieli więcej walk niż ja sam. Oczywiście znam ich dosłownie prze... od pięciu minut, ale wyglądają na takich, mają miecze. Nie, nie, nie. A co zrobimy, gdy ktoś z nas będzie niezdolny do wiosłowania?
Możemy my powiosłować. Wiesz, to wcale nie taki głupi pomysł. Zatrzymać się na chwilkę, siedzieć cały czas tutaj, bronić, wiosłować, voila! Hmm, dobre pytanie. Dałem wam pomysł, podsunąłem. Okej. Czyli nie chcecie nas do wiosłowania. Genialny pomysł! Zobaczycie. Jeszcze tutaj wróci, znaczy będziecie sobie jeszcze pluli w brodę. Za to, z tego powodu, że nie posłuchaliście się mnie i moich genialnych pomysłów. O kurczę i... Bateria w, telefonie, w telefonie mi się rozładowuje, więc trochę go podepnę. No tak, mam z deka zniszczone gniazdko, więc muszę się z nim mocować, aby włożyć do niego jakąkolwiek wtyczkę. Ach, mogłem to równie dobrze wyciąć, ale mniejsza z tym. Racja! Masz zepsute gniazdko, weź je napraw. O, to właśnie, tą scenkę lubię. Kif, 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 kif. Przygotowania gotowe. Nie, kurs statku czysta. Kotwica jest, na pewno nie spadnie, jak będzie bujało. Hor, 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 w porządku! Jar dźwigać kotwicę! Czas na wios, wodo, coś tam. Mamy tutaj nawet bębniarza, który zachęca naszych wioślarzy do no, wiosłowania, do pracy. U. I chyba mam lekką chrypkę, naprawdę. Ach! Zatrzymać statek! Chyba znalazłem grosika! Ups, e, nie. Mm, potwory w zasięgu. Tak, te potwory, o których mówiłeś tyle, tyle razy. Aj, kapitanie, potwory morskie! Może pośpiewamy jakieś szanty? Odstraszy to je. Albo, nie wiem, zaprzyjaźnimy się z nimi. Kiedy szliśmy przez Pacyfik, way, hej, role go zwiało nam z pokładu z... O, kurczę. Jarg. I czemu nie siedzieliśmy tutaj przez cały czas? Nie mam bladego pojęcia. Fakt jest taki, że Izaak musi teraz zająć się tymi stworami. Izaak i kompania. No nie wiem w ogóle, dlaczego Izaak tak się obija. Gdzie on w ogóle do licha był? Czego tak się trzęsiesz? Głupia bestia, może się trzęsę, ale to z powodu czekania dorwij je, Izaak. Okej, już ci wierzę. Fakt jest taki, że mamy tutaj potworka, z którym musimy się mierzyć i zupełnie nas olewa. Musimy z nim porozmawiać. O, hi.
I zjawia się wojownik jeden, wojownik dwa i wojownik trzy. Chociaż wojowniki, wojowniki, miejcie na uwadze, że są to wojowniki, a nie wojownicy, to po prostu udoskonalona wersja meduz. I bardzo mi się to podoba, że w tle widzimy załogę tego statku. Będziemy używać, myślę, psa energii. Tak sobie. Bo czemu nie? Naprawdę nie powinienem oglądać Ace Ventury przed nagrywaniem. Przepraszam bardzo za to wszystko. Nie będę więcej. <laughs> Nie będę więcej. Mea maxima culpa, naprawdę. I jak sami widzicie, nie są to specjalnie potężni przeciwnicy. Podatni na psajnergię ognia, jak łatwo się domyślić, z racji tego, że są to meduzy, potwory wodne. Hej, wszystko okej? Sam nie czuję, jak rymuję. Tak mają już łysi, brodaci ludzie. Wygląda na to, że daliście im radę. Nie, serio? Mam umiejętność wskrzeszania, leczenia, robienia samych magicznych rzeczy fajnych. Naprawdę? Mogę go wskrzesić, wylecić, wyleczyć i zrobić z nim same fajne, magiczne rzeczy. Oczywiście! Aj, aj! Szybko! Czuję się pospieszony. Ale wiecie co, moi drodzy? Obawiam się, że następnego wioślarza wybierzemy dopiero w następnym odcinku z serii Zagrajmy w Golden Sun. Do tego czasu jednak trzymajcie się ciepło. Cześć!